There will be no solace in this journey, no peace until my mind erodes.
Hej, witam was ponownie. Z tej strony Jazzzgot, a to Dark Souls trzy. Nie, nie, jeszcze ich nie zaatakujemy. Zejdziemy sobie na dół i w prawo po drabince. Hop. Tu chyba nic nie ma. Nie. Okej. Będą ślimaczki. Tym razem dwa wystarczą uderzenia. Wyśmienicie. Hop, hop, hop. Peleryna jak u Batmana. Może stoper włączę, co? Okej. I polecam najpierw przebiec naokoło. Nie wiem, czy nie będzie w ogóle jaszczurki. Jest. Mam cię. Migoczący tytanit. Od razu tędy. Popioły marzyciela. Cienisty popiół kogoś, kto marzył o dołączeniu do nieumarłego legionu. Opiekunka kapliczki przygotuje z niego nowe przedmioty. Marzyciele, którzy wędrowali bez celu po zgniłym lesie, doświadczyli ostatecznie poczucia spełnienia. Czemu poczucia spełnienia? A oto wilk Farron. Odpocznijmy. Chciałbym zdjąć z siebie efekt zatrucia. Módlcie do starego wilka z Farron. Legionowa etykieta. Poproś o przystąpienie do przymierza. Tak. Ogary Farrona. Posiadasz teraz dowód przymierza. Możemy mu ofiarować miecz trawy wilczej krwi, ale nie zrobię tego. Przeczytam wam opis. Czy ja przeczytałem, przeczytałem wam opis palców Rosarii, prawda? Ogary Farrona. Starożytny medalion z wizerunkiem wilka, symbol paktu zawartego ze starym wilkiem Farrona. Wyposaż się w niego, by zadeklarować przynależność do przymierza ogarów Farrona. Do obowiązków ogarów należy zapewnienie śpiącym wojownikom spokoju. W tym celu przyjmują formę lojalnych duchów i polują na każdego, kto ośmieli się wejść do lasów Farron. Po założeniu przy, yy, przyzwanie odbywa się automatycznie. Tak jest.
Miałem nadzieję, że to będzie coś więcej niż... Yy, niż tylko P V P. Znaczy, yy, za grę P V P jest, jest nagradzanie yy, o wiele większe niż w poprzednich częściach, bo yy, zyskuje się, po, po, znaczy pogłębiając, chociaż czy jest większe niż w poprzednich, pogłębiając po prostu przynależność zdobywamy przedmioty. Ale w poprzednich też tak było częściach. Oto niby boss. W sumie nie wiem, jak tego pana nazwać. No, że to jest zabłąkany demon. Oj, dostanę? Opa. Och ty, szybko, szybciej to zrobił niż mi się wydawało, że zrobi. Za wcześnie, za wcześnie, ale udało nam się uniknąć. I możecie zwrócić uwagę, że mimo iż nie, nie, nie pali się on, gdy go uderzamy. Uff. A, stracił nogi. Ała! Sukisy, no. No! O, nie mam etykiety. Chciałem wykonać oto. Dusza zbłąkanego demona. Żar. Tu zapalone przejście. Wielki topór. Żar. Się ucieszyłem teraz bardzo. Toporze, ile potrzebujesz siły? trzydzieści dwa! To nie. Tyle czasu i wody upłynie. Nim zdołam cię unieść, no. Chociaż w dwie ręce. Kto wie? Patrzcie, jakie obrażenia, no. Nawet jak dwie ręce złapię. A mogę, mogę, jak dwie ręce. Hej! Aha, okej, okej, okej. No to, kurde, niepotrzebnie ulepszałem sobie miecz. Zdecydowanie wolę topór. Chociaż cięższy jestem o wiele.
Wow, naprawdę ciężki jesteś, toporze. Wybacz, wracamy do miecza. Z- zawsze próbuję mieć mniej niż te pięć... Aj, zaraz, teraz jesteśmy w cholerę lekcy. Czyli mogę coś więcej założyć. No dobra, na razie nie będę się nad tym rozwodzić. Spadamy tutaj. Hop. Hop. Jesteśmy znacznie wyżej, widzicie, jak te kominy. To są te kominy, które musimy zgasić ogień. I one w ogóle są symbol, to są symboliczne płomienie. To jest pułapka, nie martwcie się. Ktoś tu jeszcze do nas biegnie? A, okej. Długi miecz. I teraz to był jego błąd. Noże do rzucania. Spodnie dezertera. To mamy jednego z pielgrzymów, on doszedł aż do tej pory. Ale tak czy siak bramę zamknięto i na, najprawdopodobniej zmarł. Z głodu, wyczerpania tam byliśmy. Czyli być może, nie wiem, szy- szybszy był niż koledzy, to głupie stwierdzenie, bo oni wszyscy wolni. Chciałbym cię namierzyć. Okej, tam kolejna. Duży odłamek tytanitu, duży odłamek tytanitu. A to martwy smok, zamieniony w kamień, cholera wie. Włócznia błyskawic. To już wiemy co, zabity zwyczajnie. Smocza tarcza z herbem. Dobra tarcza bardzo. Smo smocza tarcza z herbem, ozdob ozdobiona smoczym herbem rycerska tarcza, jedna z zaklętych błękitnych tarcz. Smoczy herb silnie y, zmniejsza obrażenia od ognia. Ta zmniejsza obrażenia od mroku. Tarcza z herbem. W sumie jaki to herb jest, nie wiadomo. A ta od ognia. I jeszcze znalazłem przecież... Co ja znalazłem? A, cud, cud, cud.
Włócznia błyskawic. Cud stosowany podobno przez wojowników słońca. Miota włócznią błyskawic. Włócznie te zadają obrażenia od błyskawic, skutecznie kontrolując osłony przed magią i ogniem. Sprawdzają się zwłaszcza przeciw metalowym pancerzom i smokom. No właśnie. Dlatego to, to może znaczyć, że zabił go ktoś, kto używał włóczni. Oczywiście mam na myśli słonecznej. Błyskawic, no. Moją pierwszą postać skonstruowałem na... To jest nasz, to jest powrót zwyczajnie. Nic chyba nie zostawiłem, nie. Moją pierwszą postać, ua, konstruowałem na właśnie zręczność i... Po. Na zręczność i wiarę. Zbudowałem sobie y, bardzo dużo y, zręczności i doszedłem do trzydziestu chyba punktów wiary, może trzydziestu pięciu i zrezygnowałem z budowania wiary i szedłem w zręczność. Bo skalowanie bardziej mi się opłacało w ten sposób prowadzić mojej broni, mojej włóczni. Znaczy włóczni, pół miecza, pół włóczni tak naprawdę. Okej, schodzimy na dół. Ui. Było mi się teleportować. Teraz pytanie, w którą stronę ja chcę iść. Tam jest... Nie, tam jest, tam, tam jest y, zupa estusowa. Hmm. Chciałbym... O, tam są przedmioty. A, to tam są ci kolesie? Nie, tu jest jeden. Mam namierzenie i z niego nie korzystam, no. Kurde, no boję się z tym kolesiem walczyć, to jest naprawdę po... Chyba najtrudniejszy przeciwnik w tej grze, powiem wam. Serio. Okej. Nie! O fuck, fuck, zapomniałem o tym!
Mam cię! A! O! Sukinsyn. Odłamek tytanitu. Tam był jeszcze jeden przedmiot, czy tam był jeszcze jeden przedmiot? Chyba z tej strony. I tutaj, tutaj. Okej. Wiem, to wydaje się komiczne, co teraz robię, ale to jest najszybsze przemieszczenie się tutaj. Hełm bezimiennego ry- rycerza, <laughs> zbroja, rękawice i nogawice. Zaraz wam przeczytam opis. Ale do tego chyba użyję mchu. Okej. Hełm bezimiennego rycerza wykuty z cienkiego metalu znacznie wzmocnionego przez wyryte w nim y, żłobienia. To podstawowa y, zbroja żołnierza. I żołnierza, tfu, rycerza. Pancerz bezimiennego, ta nie ma nic do... Chociaż może inne jeszcze sprawdzę. Na wszelki wypadek, niektóre mają inne opisy. Gdzie są spodnie rycerza? O, bezimiennego rycerza. Nie, nic innego. O fuck, fuck! Ciebie nie zauważyłem. Szybko się uzdrowić i spierdzielamy na... Na grunt. A! Wpadnij w ogień, proszę. Padł, hehe. Gin, ty sukinsynu głupi, który wpadłeś w ogień! Okej. Kamienna wielka tarcza. To jeden z kolejnych dowodów, że to miejsce to yy, las. Królewski. Tfu, nie królewski, tylko przepraszam. Yy, ten przy... Darkroot, Darkroot, o, no. Czy tam znajduje się wejście? Chyba tak. Ile ja nagrywam? trzynaście minut. Odpoczniemy chyba tutaj i następnym razem zaatakujemy tych trzech skupionych, tylko... Aj, to będzie ciężkie. Ile mamy? czternaście tysięcy pięćset. Ja zaraz do was wrócę, ulepszę się. Okej, jestem z powrotem. O, to było fa- fajne, fajne zdjęcie zrobiłem. Yy, tam jest wyjście z twierdzy Farrona, z ogniska twierdza Farrona. Nieopuszczona wieża. Poszedłem na lewo. Zapomniałem, że mogę się szybciej poruszać.
Pryzmat dziesięć. W sumie, w sumie to pierwsze pryzmaty, jakie mam. Ciepły, otoczony, otoczony cudną, zmienną aurą, siedmiobarwny kamyk, bardzo rzadko y, przebłyskujący ósmym kolorem. Pryzmatyczny kamień nie robi niczego szczególnego, lecz może służyć na y, zaznaczniki drogi lub, y, przepraszam, lub miarę wysokości, jeśli zrzucić go w przepaść i nasłuchiwać odgłosu upadku. Jeżeli rozlegnie się głośny hałas, wówczas upadek w tym miejscu byłby niesłychanie śmiertelny. Okej. Kolejny przedmiot tutaj. Ulepszyłem sobie siłę i... Kamienna parma. Nie przeczytałem tarczy, nie przeczytałem opisu tarczy. Ulepszyłem sobie siłę plus jeden i mam teraz mroczny miecz plus trzy. Yy, nie przeczytałem tarczy. Kamienna tarcza. Omszały kamienny dysk, mimo przerażającego ciężaru, nadaje się na tarczę. To pozostałość po pradawnej magii. Wprost da się wyczuć przepływającą przez kamień energię. To kamienne golemy korzystały z tych tarcz. Kamienna parma. Okrągła kamienna tarcza, własność starego rycerza przemienionego pe pewnego dnia w głaz. Jak na swój rozmiar zapewnia całkiem porządną ochronę, lecz ceną jest jej niesamowity ciężar. A tam jeszcze tam mam. Kurde, słabo z nas spada ten truc, ta trucizna. Żywica z niemej sosny. Yy, tam chyba nic. O, tu jest kolejny pan mroku. Za późno. Uzdrowię się szybko. Znowu za wcześnie, no. Teraz będzie dobrze. Hehe. Mam twoją broń! Pęknięta czerwona kula oka. Węgiel mędrca. Węgiel używany do zaklinania broni. Biały magiczny płomień tego węgla otrzymał dawno temu od jednego z bliźniaczych kryształowych mędrców nieumarły legion. Daj go kowalowi w świątyni, by uzyskać możliwość korzystania z zaklinania w broń kryształową poświęconą i głębin za pomocą klejnotów. Właśnie ciekawe, że bardzo dużo się teraz gada o, znaczy w tych rejonach o bliźniakach, mędrcach. Nie o mnie i o Halawanderze, tylko o tych pozerach, kryształowych mędrcach. I ciekawe, że wspomina się tutaj o tym, że w tym węglu, że głębin magia również, więc a kryształowi mędrcy to nie, właśnie nie wydawało mi się, że oni bardziej w mrok.
Uff, dobrze, że go tak szybko załatwiliśmy. Oni są ciężcy. Odłamek tytanitu. Teraz zmierzamy ku swojej zgubie, bo tam są ci trzej panowie. Na szczęście tutaj mamy szybszą możliwość przemieszczania się. Co jednak nie znaczy, że walka będzie lżejsza. Polecam y, odciągnąć jednego. W sumie możemy nawet... Uwaga. Nie trafiłem! Nie trafiłem! Oj, zginę, zginę! Nie, jeszcze nie! To jeszcze nie koniec! Daj Skilosa! Łuk Pharisa mroku. Okej. Nie wiedziałem, że oni takie obrażenia od ognia dostają. O wiele łatwiejszy jest ten sposób. On nic nie wyrzucił, dziwne. I ciach. Kapelusz Pharisa. Czy Pharisa. I tutaj dostajemy zatruty klejnot. Wow, z tymi bombami ognistymi to sto razy łatwiej jest. Czego się człowiek nie nauczy, nagrywając na YouTube. Oj, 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 oj! Zapomniałem o was, panowie. Nie chciałbym zginąć z twojej ręki, więc trzymaj się, stary. Wrócimy się teraz. No, ile ja nagrywam? dwadzieścia minut około. Okej, okej. Nie jest źle. Poprzedni odcinek był trochę dłuższy niż powinien. No dobra, w sumie wezmę teraz, zjem ten mech. Przeczytam wam opisy kapelusza i...
Opa. Skórzany kapelusz o szerokim rondzie, tradycyjnie wdziewany przez mistrzów łucznictwa, lubiany przez zamieszkujących lasy łowców. Powiada się, że słowo Pharis, Faris było niegdyś imieniem bohatera, dziś jednak znane jest jako nazwa rodzaju kapelusza. Łuk, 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 łuk. Łuk Pharisa mroku. Czarny, długi łuk noszący imię dawnego bohatera, strzelając z niego przyjmuje się dość nietypową pozycję. Posiada większy zasięg od standardowych łuków, ale do używania go potrzeba wytrenowanej, zręcznej ręki. Umiejętność potrójny strzał Pharisa, Farisa. Błyskawicznie yy, układasz trzy strzały na naciągniętej cięciwie, wypuszczając wszystkie naraz. Potrzeba osiemnaście zręczności, czyli niewiele tak naprawdę zręczności potrzeba do używania go. No w sumie sprawdźmy, jak będzie, będziemy wyglądać. Więcej waży niż to? A ile obrony? O wiele więcej? Na pewno magiczne o wiele więcej, ogień o wiele więcej, błyskawica, mrok. A waży ile je? Wiecie co? Będę w nim chodzić. Mimo, że wyglądamy dość komicznie. To o dziesięć cięższe. Cholera jasna. Ciężkie robią te teraz zbroje. Upadłego rycerza mniej waży. Okej, wybaczcie. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia następnym razem. Jeżeli chcecie śledzić moje poczynania, zapraszam na Twittera. Siemanko!